Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pocieszcie, pocieszcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie swe grzechy. Głos się rozlega. Przygotujcie na pustyni drogę dla Pana. Wyrównajcie na pustkowiu gościniec naszemu Bogu. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i wzgórza obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną gładką. Wtedy się chwała Pana objawi, zobaczy ją wszelkie ciało, bo powiedziały to usta Pana. Głos się odzywa, wołaj. I rzekłem, co mam wołać? Wszelkie ciało to jakby trawa, a cały wdzięk jego jest niby kwiat polny. Trawa usycha, więdnie kwiat, gdy na nie wiatr Pana powieje. Prawdziwie trawą jest naród. Trawa usycha, więdnie kwiat, lecz słowo Boga naszego trwa na wieki. Wstąpże na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny w Syjonie. Podnieś mocno Twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się. Powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg. Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie i przed Nim Jego zapłata. Podobnie pasterz pasie swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem, jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jak się wam zdaje, jeśli kto posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych na górach i nie pójdzie szukać tej, która jest, która się zbłąkała? A jeżeli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które, nie, które się nie zabłąkały. I tak też jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło choć jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Alleluja, Alleluja,
Ja.
Alleluja,
Alleluja.
Alleluja,
Alleluja.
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 Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Prorok Izajasz w tych samych tomach kontynuuje swoje przepowiadanie. Pocieszcie, pocieszcie lud. Przemawiajcie do serca Jeruzalem. Czas służby się skończył i nieprawość jego jest odpokutowana. Odebrało w dwójnasób karę za wszystkie swe grzechy. O tym mówiłem wam, moi kochani, w niedzielę, jak Pan, jak się te teksty nakładają. Zapowiedź wielkiej próby oczyszczenia i później wołałem zapowiedź jakby odrodzenia się natury. Niech się podniosą wszystkie doliny, wszystkie góry obniżą, bo oto nadchodzi Pan.
I dzisiaj Panu Bogu, i oto nadchodzi Pan i prorok mówi, że przychodzi z mocą, a jego ramię dzierży władzę. Czyli przychodzi jako imperator, przychodzi jako król. I dziś Panu Bogu dziękuję za dar tej Ewangelii, bo ona jest kontynuacją kilku ostatnich z naszych, albo streszczeniem kazań katechezy czasów ostatecznych o miłosierdziu Boga i o sprawiedliwości. Jak się wam wydaje? Jeśli kto posiada sto owiec i zabłąka się z nich jedną, jedna z nich czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej zabłąkanej? I tu pociecha dla nas, słabych, błąkających się nieraz. Pan Jezus mówi, tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Kiedy patrzymy teraz na dar naszych orędzi, to co wam, moi drodzy, przekazuję, wiesz, Bóg wszystko to w tym wymiarze miłości wyraża i mówi do świata, żądając od nas żertw, żądając zadośćuczynienia, że nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Bóg chce uratować wszystkich. Jak to pragnie zrobić, czego żąda, to idziemy dzisiaj dalej do naszych rozważań. Jesteśmy w trzecim rozdziale naszego kompendium z orędzi na czasy ostateczne, które właśnie nadeszły. Wczoraj zacząłem rozmawiać rozdział trzeci, Boża Sprawiedliwość. I tu Bóg zachęca do powrotu. Ja już dziś błogosławię te dusze zbłąkane, które nie wiedzą, czy ja do nich mówię, czy do innych. Do was, dzieci, do was, które te słowa czytaliście, to ja do was mówię i wam błogosławię. Zaufaj, zaufajcie. Oddajcie się mi i uratujcie, uratujecie się i świat. Te słowa przewijały się przez wczorajsze rozważania. Dzisiaj Pan dalej mówi, niech płaczą teraz, bo potem płacz ich jest daremny. Teraz ja wszystko wysłucham, bo przed nadejściem sprawiedliwości jest czas miłosierdzia. Wykorzystujcie ten czas, dzieci, bo potem będzie tylko sprawiedliwość. Dawno tak tej szatańskiej cywilizacji nie zależało na wojnie, jak teraz.
Przypominam, jutro minie siedemdziesiąt lat ataku na Pearl Harbor na Hawajach. Wszystko nagrane, sprowokowane, komuś zależało na wojnie, aby Ameryka przystąpiła do wojny. Wszystkie dane wywiadu wytuszowane. Nikt nie reagował, kiedy setki samolotów leciały. Ponad siedem tysięcy. Zginęło ludzi w eksperymencie wojennym. Znając partię gry, usunęli stamtąd lotniskowce, zostawili stare pancerniki na wyniszczenie. Przypominam, jutro mija siedemdziesiąt lat od tej prowokacji. Pomyślcie, ile wtedy ludzi płakało w Ameryce. Ile płakało ludzi w Europie, w Azji, w Afryce. Ile dziesiąt albo setek tysięcy zginęło bezwiednie. Niech płaczą teraz, bo potem płacz ich jest daremnym. Ja wkrótce otworzę im oczy i ujrzą Syna Człowieczego chwale. Ale kto mnie nie ukochał wzgardzonego, upokorzonego, oplutego waszymi grzechami, ten nie będzie mnie oglądał chwale. Ten nie ujrzy mojej potęgi, bo zginie w ogniu wiecznym. Panie, gdybyśmy wiedzieli, że to Ty jesteś w kromce chleba, że to Ty jesteś w szklance wody, że to Ty jesteś w więź, więźniu, w biednym, chorym. Panie, jakby my gonili. Nie znam was. Dlatego powtarzam takie konkretne zdanie Pana. Ja wkrótce otworzę im oczy i ujrzą Syna Człowieczego chwale, ale kto mnie nie ukochał wzgardzonego, upokorzonego, oplutego waszymi grzechami, ten nie będzie mnie oglądał chwale. Ten nie ujrzy mojej potęgi, bo zginie w ogniu wiecznym. Dalej mówi Pan Jezus, mówię im to od lat, bo tam było podpowiedziane, gdyby ludzie wiedzieli, jak jesteś dobry. Cywilizacji współczesnej młodzieży przedstawili Boga jako ogranicznika, jako blokatora wolności, że Bóg tylko jest Bogiem nasz cierpiętników, a oni chcą Boga przyjemności i używania.
Nie mówię im, mówię im o tym od lat, ale nikt nie chce uwierzyć. Myślą, że jestem mściwy, niesprawiedliwy, ale ja nie okażę mojej miłości tym, którzy mi złorzeczą. Tak jak milczałem przed arcykapłanem, tak będę milczał wobec tych niewiernych i nie zobaczą, jak Syn Człowieczy jest dobry. To są bardzo smutne słowa Pana. Ja nie okażę miłości tym, którzy mi złorzeczą. Tak jak milczałem przed arcykapłanem, tak będę milczał wobec tych niewiernych i nie zobaczą Syna Człowieczego, że Syn Człowieczy jest dobry. Oni z zimnymi sercami, zimną krwią bluźnią przeciwko mnie. Ile mam znosić moje upokarzenia? Pamiętajcie, była scena u Heroda. Pan Jezus milczał. Dziś wam nagadali, że trzeba zawsze mówić. Choćby co tu nabroił, trzeba się odezwać. Jakim prawem? Pan u Heroda milczał. U arcykapłanów milczał. Nic nie mówisz, że cię tak oskarżają? Mamy poprzestawiane w naszych procesorach szufladki. Uwierzcie, przyjdzie czas, że Bóg zamilczy nad tobą. Ile będę jeszcze pokornym barankiem, ile mam znosić moje upokorzenia. Ale powiadam wam, kto nie ukocha mnie w bezbronnym dziecku, kto nie padnie na kolana przed mną niemym na krzyżu wiszącym, kto się nie ukorzy przed moją umiłowaną matką, nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Nikt się nie chce ugiąć. Dziś w naszej rodzinnej parafii po rannej ratnej mszy świętej telefon do proboszcza. Że święty Mikołaj przychodzi. Pięknie. Trwa msza, koniec. Za chwilę święty Mikołaj idzie i po kościele rzuca cukierki. Te wszyscy klękają na kolana i zbierają z posadzki cukierki. A wcześniej szedł Pan Jezus i wszyscy na stojąco. Rozumiecie, jakie dziwy są na naszej ziemi? Przed cukierkiem uklęknął. Ale przed Bogiem nie uklęknął.
A tu mam pocieszenie dla was. Żona mojego siostrzeńca Rafała uklęka do komunii w Makowie. Wikary się za chwilę pochyla do ministranta i półgłosem mówi, że ona to słyszy. Ona jest od Natanka. Czy ktokolwiek uklęka w Polsce, jest od Natanka. Wiecie, jakie to wyróżnienie? Nawet w mojej parafii nie omieszkają powiedzieć, że kto uklęka, jest od Natanka. A dziś w Makowie klękał cały kościół. Wszystkie dzieci klękały, bo szedł Mikołaj i cukierki rzucał po kościele. Tej nie ruszało ich to. Dlatego Pan mówi dla tych wszystkich, że kto nie ukocha mnie w bezbronnym dziecięciu, kto nie padnie na kolana przede mną, nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Bo kiedy ujrzycie moją potęgę i zobaczycie swoją nędzę i bezbronność, dzieci, padniecie ze szlochem na kolana. Ale powiadam wam, za późno. Pan Jezus daje sygnał tego ostrzeżenia globalnego. Wszyscy. Wasi ojcowie krewni, profesorowie U J, pan Komorowski, prezydent, Obama, pani Merkel, wszystko padnie na kolana. Poznają w jednym momencie swoją nędzę i bezbronność. Padną na kolana ze szlochem, ale Pan mówi, to będzie za późno. Na cóż mi was strach? To nie jest bojaźń Boża. Wy, niewdzięcznicy, nawet nie chcecie mnie znać. I nie poznacie już, bo ja się wam nie objawię w moim miłosierdziu. Ale w mojej sprawiedliwości nie poznacie mojego miłosierdzia, miłosiernego serca, wy, którzy pluliście na moje dzieła miłości. Pan Jezus dziełami miłości nazywa tych wszystkich proroków, wizjonerów, których posłał w dwudziestym wieku. Ottaviano Michelini miał prowadzić swoje dzieło miłości. Vassula Ryder miała swoje dzieło miłości, bo ona dociera do pewnego przedziału. Te nasze orędzia na czasy ostateczne mają tytuł nadany przez Boga też dzieło miłości. Dzienniczek siostry Faustyny ma tytuł Prowadź moje dzieło. Jest to dzieło miłości Boga. Uwierzyła miłości, o teraz wspomniałem, wówczas zapomniałem, Leonia Nastał. To też jest dzieło miłości Boga.
Nie ma dla was, nie mam dla was już darów. Rozdam między moje owieczki umiłowane. Zbiorę moją świętą gromadkę i niech przepadnie ludzkość, która się mnie zaparła. To są bardzo mocne słowa Boga. Ile mam patrzeć na to pogańskie społeczeństwo? Czy to jest mój świat, mówi Pan? To już nie jest mój świat. Uwierzcie, to już nie jest Boży świat. To jest szatański. Zapatrzeni w swoim trendy na Jana Pawła drugiego nie wyłapią nigdy i nie rozpracowują jego ostrzeżenia, że Europo, północny, północny globie, jesteś cywilizacją śmierci. Przecież to ich powinno porazić. Do bogatych ludzi Europy i Ameryki Bóg mówi: jesteście cywilizacją śmierci. Mówi przez usta papieża Jana Pawła drugiego. Nic ich nie rusza. Nikt tego nie rozpracowywuje. Jakie dramatyczne słowa umieścił rycerz Niepokalanej. Słowa papieża Jana Pawła drugiego, które przekazał kardynał Dziwisz. Tam jest wszystko wyszczególnione. Nikt nie reaguje. Nikt nie bije na alarm. To już nie jest mój świat. Ja was stworzyłem i każde źdźbło trawy, po której chodzicie, a wy naigrawacie się z mojej męki. Jak można dopuścić, żeby w ogóle szły filmy profanacyjne o krzyżu, o męce? Nikt nie, nie ma uderzenia, nie ma żadnego fermentu. Będą mówili, że sztuka. Na jesieni we Wrocławiu na obraz Pana autor kichał na oczach, na oczach, na oczach widzów polskich i inteligencja polska inteligentnie biła brawo. A Tygodnik Powszechny mówił, że to jest tylko obraz. Boga się tak nie zniszczy. Przeciekawe. Ale że diabły skończone niszczą Boga w sercach. Gdzie tego, tego nie widzą. Boga nie dotkniecie. On was zniszczy. Mikołajku, zapal te dwie światła, dwie lampy. A później to wyłącz. O niewdzięczny ludu!
Cóżem ci uczynił, żeś mnie tak pohańbił, znieważył? Jak wielkie są dziś moje rany, córko. Ulżyj twojemu Bogu, pociesz go. Straszne są kary za gardzenie moim miłosierdziem. Przypominam, uczta weselna Ewangelii. To jest wielka miłość Boga. Ilu pogardziło, ilu przyszło nieubranych. Wszystkich czekał dramat. Wyrzućcie ich, gdzie jest zgrzytanie zębów. Kto nie usłucha, ten będzie w wielkim nieszczęściu. Więc módl się dużo za nich, dziecko, bo te dusze będą szły prosto na potępienie wieczne. W czasie godziny łaski, przez równą godzinę, na rozkaz Matki Bożej między dwunastą a pierwszą modlimy się za grzeszników o łaskę nawrócenia. I to usilnie. To moje ostatnie wołanie, mówi Pan. Wielki akt mojego miłosiernego serca dla was, dzieci niewierne. Nie zaprzepaście mojej dla was szansy. Moje ramiona są otwarte dla was. Ja chcę, ja jeszcze znaczę owce moje. Jeśli chcecie być dziećmi w moim statku, wołajcie do mnie już teraz, bo potem nie usłucham. Tu was zachęcam do nabywania tych orędzi. Tu nie chodzi o kasę, o nic, tylko uświadamiam wam sobie, jaka jest skuteczność trawienia. W wykrocie przychodzi przedstawiciel, młodzieniec rodziny wielodzietnej, ponad dziesięć dzieci. Na twarzy wydawać by się mogło, że będzie zaraz zadyma, a on przychodzi, chce kolejne orędzia. Czytałem pierwszy tom, dwadzieścia stron mnie nie ruszyło, ale później Pan Bóg zmienił całe moje życie. Teraz kupuję po drodze moim przyjaciołom, biorę, by ich wyciągnąć z tej drogi, na której się znalazłem. Dlatego zachęcam do takiego umacniania i zarażania. Dziś wiem, jak to słowo Boga jest skuteczne. Dziś rozumiem nalegania Pana Boga.
Przyspieszania w wydawaniu tego wszystkiego. Od piątku ruszamy z przygotowaniem do wydania tomu dziewiątego. Wedle wszystkich znaków na niebie powinno to być wydane na Boże Narodzenie. W darze żłóbku Panu, przy dużym wysiłku, aby kolejne teksty były dla was umocnieniem i wsparciem.